Co to jest nagłe zatrzymanie krążenia? W skrócie N Z K. N Z K to sytuacja, w której serce nagle przestaje pompować krew do całego ciała, w tym, co najważniejsze, do mózgu, płuc i samego siebie. Bez krążącej krwi komórki nie dostają tlenu i zaczynają umierać, a wraz z nimi cały człowiek. Dlaczego serce przestaje bić? Są dwa główne powody. Pierwszy to zbyt duże obciążenie serca w stosunku do otrzymywanego przez nie tlenu. Serce staje jak himalaista, który próbuje wejść na Mount Everest. To dlatego na przykład zapalenie płuc potrafi zabić. Drugi powód to zaburzenia impulsów elektrycznych, które kontrolują pracę serca. Serce staje albo wariuje, jak pralka, w której zepsuł się elektroniczny sterownik. Zwykle ten drugi powód jest bardziej optymistyczny, bo serce samo w sobie podejmie pracę, jeśli tylko uda nam się rozwiązać problem z impulsami elektrycznymi, które tym sercem sterują.